A o tym, jak będą wyglądały najbliższe dni i gdzie możemy liczyć na opady śniegu, opowie Zuzanna Wirtek-Lewandowska, która już teraz razem ze mną w studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To czego w najbliższych godzinach możemy się spodziewać?
Opady śniegu o poranku występują w rejonach Koszalina, Elbląga, ale także Opola czy Suwałk. Natomiast i w ciągu dnia te opady śniegu będą niemal w całej Polsce na krańcach zachodnich. Tam możemy liczyć dzisiaj na e, rozpogodzenie, ale dzisiaj no, cały czas warunki na drogach będą trudne. Trudne, e, będą występować cały czas oblodzenia, no i będzie pruszyć śnieg. Także jutro możemy spodziewać się e, opadów śniegu, natomiast od poniedziałku już zrobi się trochę cieplej i pojawią się opady deszczu. Ale jeszcze dzisiaj poranek chłodny w wielu miejscach i z opadami śniegu na drogach jest trudna sytuacja. Mieliśmy ją trudną w nocy i cały czas trudna pozostaje także o poranku, więc kierowcy apelujemy, zachowajcie szczególną ostrożność. A już teraz zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy na mapy. W ciągu najbliższej doby chłodny front atmosferyczny, który właśnie przynosi nam opady śniegu, a także chmury, opuści już naszą wschodnią granicę, a z południowego zachodu poprawiać będzie pogodę w Polsce układ wysokiego ciśnienia. I w Warszawie dzisiaj zero i opady śniegu, a najcieplejszą europejską stolicą będzie dzisiaj Lizbona, tutaj szesnaście stopni, opady deszczu, deszczowo, pochmurno także na Wyspach Brytyjskich, cztery stopnie w Dublinie oraz w Londynie, najchłodniej w Oslo, ale tam słonecznie, minus siedem stopni na termometrach. Sprawdzamy, jak pogoda wygląda o poranku. Na ogół zachmurzenie umiarkowane i duże. Pogodny poranek z, ze słońcem będzie na północnym zachodzie. Tutaj słońca nie zabraknie. Natomiast jeszcze silny wiatr będzie utrudniać nam warunki na drogach, ale także temperatura odczuwalna będzie niższa niż ta widoczna na termometrach, a i tak chłodny poranek, bo minus sześć stopni w Zakopanem, w Katowicach minus dwa stopnie w Warszawie, minus dwa także w Zielonej Górze. Opady śniegu teraz w Poznaniu, w Suwałkach, w Olsztynie, a także w Opolu. W drugiej części dnia zachmurzenie umiarkowane z szansą na przejaśnienia, a większych rozpogodzeń, a także słońca możemy spodziewać się na ziemi lubuskiej, ale także w Trójmieście czy na Kujawach. Opady śniegu niemal w całej Polsce, bo i w centrum, i na północnym wschodzie, na południu, na południowym wschodzie. Tam śniegu dzisiaj nie zabraknie. Najchłodniej będzie dzisiaj na Podhalu minus cztery stopnie, zero w Warszawie, minus jeden stopień w Białymstoku, a najcieplej we Wrocławiu. Tutaj powyżej zera zobaczymy jedynkę na termometrach. Wiatr się trochę uspokoi, będzie słaby i umiarkowany, ciśnienie tysiąc pięć hektopaskali. Warunki na drogach w ciągu dnia niemal w całej Polsce będą trudne. Mogą występować na drogach oblodzenia. Kierowcy, zachowajcie szczególną ostrożność. Warunki biometeo będą obojętnie wpływać na nasze samopoczucie.
A temperatura odczuwalna będzie o wiele niższa niż ta widoczna na termometrach. Minus siedem, minus sześć, minus trzy stopni. I sprawdzamy jeszcze na koniec raport smogowy. Tak stan jakości powietrza prezentuje się teraz. To jest ta dobra informacja. Wszędzie jest bardzo dobry. A więcej o pogodzie aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.